Ja nazywam się Rafał Leszek, zapraszam na nowy odcinek StockWatch kropka p l. A partnerami kanału są Dom Maklerki Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerski Navigator. Sonel, producent urządzeń pomiarowych dla elektroenergetyki i telekomunikacji, przedstawił nową strategię do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, zakładającą między innymi duży wzrost przychodów, zysków oraz wypłatę dywidendy. Sprawdziliśmy, jak rysują się perspektywy przed spółką i czy jej nowy plan ma słabe punkty. Sonel to jedna ze spółek, którą opisujemy w ramach cyklu Dywidendowi arystokraci. Producent urządzeń pomiarowych może pochwalić się nieprzerwaną serią dziesięciu lat dywidend, co w polskich warunkach pozwala określić go mianem dywidendowego arystokraty. Aktualne listy polskich firm notowanych na G P W, które nieprzerwanie od dziesięciu lub pięciu lat dzielą się zyskiem z akcjonariuszami, znajdziesz w specjalnej zakładce w StockWatch kropka p l. W lutym Rada Nadzorcza Grupy Sonel zatwierdziła nową strategię na lata dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty siódmy. Celem dolnośląskiego producenta aparatury pomiarowej jest osiągnięcie trzystu milionów złotych skonsolidowanych przychodów ze sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Jak deklaruje Tomasz Wiśniewski, prezes Sonel, nasza nowa strategia to ambitny, ale realistyczny plan przekształcenia Sonel w globalnego lidera branży pomiarowej. Chcemy nie tylko zwiększać skalę działalności, ale przede wszystkim dostarczać naszym klientom innowacyjne, łatwe w użyciu i funkcjonalne rozwiązania. Chcemy w pełni wykorzystać nasz potencjał, osiągając w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku dwieście milionów złotych sprzedaży w segmencie mierników i sto milionów złotych w segmencie liczników. Dzięki inwestycjom w badania i rozwój oraz współpracy z ośrodkami naukowymi zamierzamy wyznaczać nowe standardy w branży. Celem jest także roczny wzrost zysku netto w jednostce dominującej o co najmniej dziesięć procent. Jednocześnie Sonel planuje utrzymać wskaźnik rentowności kapitału własnego na poziomie siedemnastu procent. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku grupa miała niemal dwieście piętnaście milionów złotych przychodów, a narastająco po trzech kwartałach dwudziestego czwartego roku grupa odnotowała skonsolidowane przychody ze sprzedaży na poziomie stu pięćdziesięciu ośmiu milionów złotych. EBITDA osiągnęła poziom dwudziestu dwóch i dwóch dziesiątych milionów złotych, a zysk netto wzrósł do ponad jedenastu milionów złotych. Jak mówi StockWatch kropka p l Michał Stabler, analityk Noble Securities, moim zdaniem trudno będzie zwiększyć sprzedaż w segmencie liczników. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ich sprzedaż powinna być na poziomie około osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu milionów złotych. W strategii przyjęto przychody w se-, w tym segmencie w wysokości stu milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym siódmym, ale zakładam spadek, bo nie wiem, czy im się uda pozyskać nowe rynki. Ponadto jest presja w kraju, żeby chińskie produkty od sieci energetycznych raczej odsuwać, a nie przyłączać. Te dwa trendy nie sprzyjają grupie Sonel, dlatego byłbym bardziej sceptyczny, jeśli chodzi o perspektywy segmentu liczników. Przypomnijmy, że udziałowcem spółki Foxitech oprócz Sonela jest także chiński podmiot, który posiada obecnie sześćdziesiąt procent jej akcji.
Foxitech jest producentem liczników energii elektrycznej. Zdaniem eksperta nieco lepiej powinno być w drugim segmencie, czyli w miernikach. Jak ocenia Michał Stabler, w segmencie mierników, czyli podstawowej działalności Sonela, zakładam, że powinni wypracować powyżej dziesięć procent średniorocznej sprzedaży. To jest realna strategia i osiągnięcie przychodów w tym segmencie w wysokości dwustu milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym siódmym jest możliwe. Jego zdaniem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przychody całej grupy będą na poziomie około dwustu czterdziestu milionów złotych. Strategia zakłada wzrost sprzedaży zarówno na rynku polskim, jak i rynkach eksportowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim sprzedaż krajowa grupy Sonel stanowiła ponad sześćdziesiąt dziewięć procent całkowitego obrotu, eksport miał udział czternasto i pół procent, a sprzedaż do krajów Unii Europejskiej wyniosła prawie szesnaście i pół procent. Jak prognozuje Michał Stabler, w szybszym tempie będzie się rozwijał rynek eksportowy, ponieważ Sonel wchodzi na wiele nowych rynków. W kraju spółka jest rynkowym potentatem, w niektórych typach produktów posiada bardzo wysokie udziały. W dotychczasowych segmentach działalności będzie trudno im rosnąć w kraju, dlatego wchodzą w nowe obszary jak elektromobilność, O Z E i magazyny energii. To są segmenty, które dynamicznie się rozwijają i Sonel ma szansę zwiększyć ilość produktów przeznaczonych tym obszarom. To powinno im pomóc we wzroście przychodów w Polsce. A szersze perspektywy przed grupą Sonel są na rynkach zagranicznych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Sonel wprowadził sprzedaż do osiemdziesięciu trzech krajów, koncentrując się na rynkach takich jak Austria, Niemcy, U S A, Turcja, Indie, Szwajcaria, Singapur, Izrael, Holandia czy Hiszpania. Sonel deklaruje, że ma ambicje stać się dużym globalnym graczem, dostarczając swoje produkty na nowe rynki zagraniczne. Jak zapewnia, prowadzi analizę potencjału rynków międzynarodowych, dostosowując ofertę do lokalnych potrzeb oraz budując silne sieci dystrybucji. Jak prognozuje Michał Stabler, w przypadku spółki, która posiada około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu milionów euro przychodów rocznie, to sky is the limit. Sonel to jest relatywnie mała spółka, a jest gigantyczny rynek do odkrywania. Wchodzą w nowe rynki geograficzne, rozwijają się w Niemczech, Indiach i Singapurze. W eksporcie powinna być dużo większa dynamika wzrostu sprzedaży. A grupa zapowiada koncentrację na kluczowych rynkach międzynarodowych. Sonel w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku utworzył w Niemczech spółkę M B S. Sonel, mającą działać na rynkach Niemiec, Austrii i Szwajcarii. To są bliskie geograficznie i kulturowo kraje. Inaczej jednak wygląda sprawa z Indiami i Singapurem, gdzie Sonel również posiada swoje spółki i liczy na zdobycie kolejnych kontraktów. Jak podkreśla Michał Stabler, w Indiach Sonel jest obecny już kilka lat i posiada wiedzę, jak funkcjonuje ten rynek. Na rynkach dalekowschodnich Sonel operuje przez lokalnych partnerów, którzy są współwłaścicielami spółek, które tam działają. A w strategii zapisano, że spółka Sonel Singapur ma rozwijać ofertę dla Azji Południowo-Wschodniej, a spółka Sonel India ma zwiększyć udział w przetargach rządowych i prywatnych.
Sonel to jedna ze spółek, która może się pochwalić okazałą historią dywidendową. Po raz pierwszy dolnośląska firma zyskiem z akcjonariuszami podzieliła się w dwa tysiące dziesiątym roku i kontynuowała wypłaty przez kolejne dwa lata, by następnie w dwa tysiące trzynastym przerwać serię. Powrót do dywidendy nastąpił rok później. Od dwa tysiące czternastego roku Sonel regularnie dzieli się zyskiem. W nowej strategii producent urządzeń pomiarowych deklaruje, że chce pozostać spółką dywidendową, oferując inwestorom stabilne i regularne wypłaty. Nobel Securities wyliczyło, że w latach dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym czwartym spółka wypłaciła łącznie ponad dwadzieścia pięć milionów złotych, co stanowi prawie sześćdziesiąt procent wypracowanego zysku netto. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Sonel wypłacił dywidendę w wysokości siedemdziesięciu groszy na akcję. Do akcjonariuszy Sonel trafiło wtedy dziewięć i osiem dziesiątych miliona złotych. W roku dwudziestym piątym dywidenda może być wyższa. Jak zaznacza Michał Stabler, zakładam, że Sonel w dwudziestym piątym roku wypłaci dywidendę powyżej złotówki na akcję. W kolejnym roku dywidenda może powrócić do poziomu siedemdziesięciu groszy na akcję, gdyż planowane są spore inwestycje w rozbudowę fabryki. Jak podkreśla, Sonel to mocna firma, tylko nieduża i działająca w niszy. Dlatego nie ma zbyt dużego zainteresowania wśród większych inwestorów. I to wszystko w dzisiejszym nagraniu. Jednocześnie zachęcam do podzielenia się z nami informacją na temat tego, które spółki chcielibyście, żebyśmy jeszcze przeanalizowali dla Was i napiszcie też, dlaczego akurat te. Do zobaczenia.